Witam na naszym kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak wyczyścić mikrofon w telefonie Samsung Galaxy S10 Plus. Potrzebujemy alkohol izopropanolowy, albo właśnie w takim spryskiwaczu, albo po prostu w jakimś naczynku, żeby mieli do niego dostęp. Ja mam spryskiwaczu. Do tego potrzebujemy z twardym włosiem szczotkę, żeby można było bez problemu doczyścić. Jak nie mamy, to szczoteczka do zębów też się nada. Tylko z miękkim włosiem lub średnio twardym, nie twardy, bo nam porysuje telefon. Skrapiamy mocno. I w telefonie tym mamy dwa mikrofony. Mikrofon rozmów. To jest ta dziureczka tutaj mała. Czyścimy ją w każdą stronę po prostu, wkładając szczoteczkę i ruszając. W każdą stronę, jaką się da. Wtedy nam doczyści się po prostu gniazdo, mikrofon i będzie czyściuteńki, będzie bardzo dobrze nam łapał dźwięk rozmów. Drugi mikrofon mamy z drugiej strony. To jest to mikrofon od głośno mówiącego. Tutaj mamy go. Tutaj. Tak samo musimy zmoczyć jeszcze raz szczoteczkę tą. I znowu czyścimy w każdą stronę. Najpierw w jedną stronę, w drugą stronę. Potem płasko, żeby doczyścić ten mikrofonik. To jest mikrofon od dyktafonu, od wszystkich właśnie innych głośno mówiących rzeczy, więc tak samo jest ważne, żeby były czysty. Od właśnie wyciszania szumów, jak jest głośne otoczenie, jak się rozmawia. Więc jest dobrze, że on jest tak samo czysty, bo inaczej po prostu będziecie mieć słabą jakość rozmów. To wszystko na dzisiaj. Zostawiamy telefonik na 10 minut, żeby nam te wszystkie alkohole wyschły. Po wyschnięciu możemy normalnie użytkować. Oczywiście telefon musi być wyłączony. Nigdy nie robimy nic na włączonym telefonie. Tylko wszystko zawsze robimy to na wyłączonym telefonie, tak jak ja mam wyłączony. Nie działa. I wtedy jest wszystko ok. Dziękuję bardzo za uwagę. Prosimy o łapki w górę, polubienia, subskrypcję. I do zobaczenia przy następnym filmie.